Witajcie, Era Wodnika. Wszystko zbliża się do końca. Pozdrawiam, kochani. Widać, jak wszystko zmierza do punktu kulminacyjnego i niesamowitego rozwiązania. Uzdrowienie będzie tak samo radykalne, jak poprzedzające je wydarzenia. Choroby, które dotknęły ludzkość, zostaną usunięte. Zło, kłamstwo, nienawiść i niezgoda zostaną usunięte z ludzkich serc. W dniu, który jest bliski, każdy będzie miał możliwość wyrzeczenia się swoich fałszywych bogów. Obecny czas pod względem zepsucia przewyższa wszystko, co było wcześniej. Nigdy wcześniej ziemia nie była tak zabrudzona i nigdy wcześniej ludzie nie byli ofiarami takiej przemocy i oszustwa. Naprawdę nadeszły czasy ostateczne i w wielu miejscach zaleca się nam, aby się przygotować, ale jak się przygotować na to, co niewyobrażalne lub przewidzieć to, co nieoczekiwane? To niemożliwe. Jedynym sposobem jest bycie jednością ze Stwórcą. Duch jest jedyną instancją, która może bezpiecznie prowadzić w tych czasach. Bycie przygotowanym, zaopatrzenie się w żywność, wodę i paliwo ma sens i dodaje otuchy, ale to tylko niewielka część, która w ostateczności nie będzie miała znaczenia. Ostatecznie wszystko będzie zależeć od tego, jak bardzo otworzycie się na światło i jak bardzo jesteście gotowi porzucić swoje stare życie jak zużyty płaszcz. Koniec końców transformacja świata dokonuje się poprzez pojedynczy impuls Stwórcy i można się do tego przygotować tylko w duchu. Gdy pojawiają się lęki, to obserwujcie je. Niech wznoszą się jak mgła, która unosi się, zanim rozproszy ją światło słońca. Pozostawajcie mocno zakotwiczeni w swoim sercu i słuchajcie wieczności, ponieważ wielki Stwórca towarzyszy wam i prowadzi was na każdym kroku. Błogosławieństw wam wszystkim.